Szanowna Pani Lidio, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Panie Prezesie, Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Pragnę przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia wszystkim zgromadzonym na dzisiejszej uroczystości poświęconej pamięci żołnierzy niezłomnych walczących o niepodległość Polski. Bardzo się cieszę, że w miejscu, gdzie jeden z nich, Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, cieszył się wolnością po raz ostatni, został wzniesiony jego pomnik. Jestem pełna uznania dla tej pięknej inicjatywy, ponieważ każdy z nas powinien znać postać tego bohatera i patrioty. Człowiek ten poświęcił całe swoje życie służbie ojczyźnie, walcząc w obronie Polski, najpierw w wojsku, a później w konspiracji. Za udział w wojnie obronnej 1939 roku otrzymał Krzyż piątej klasy Orderu Virtuti Militari. W 1943 roku stanął na czele oddziału partyzanckiego AK, który później przyjął nazwę 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej. Oddział Łupaszki, znany jako Brygada Śmierci, prowadził walki zarówno z Niemcami, jak i z partyzantką sowiecką. Po zajęciu Wileńszczyzny przez Armię Czerwoną Zygmunt Szendzielarz nie złożył broni. Odtworzył 5. Brygadę na Podlasiu, a później na Pomorzu. Jego oddział walczył z funkcjonariuszami NKWD, UB i Milicji Obywatelskiej. Za te działania, a także za rozprowadzanie ulotek o antykomunistycznej treści, ówczesna propaganda przedstawiała go jako zbira i bandytę, który w czasie wojny współpracował z Niemcami. Później wydano na niego wyrok śmierci. W 1948 roku Łupaszka został aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa i osadzony w więzieniu w Warszawie. Sąd skazał go na 18-krotną karę śmierci. Łupaszka został stracony w wieku zaledwie 41 lat. Wyrok wykonano 8 lutego 1951 roku, a jego ciało zostało pochowane w nieznanym miejscu. 42 lata później wyroki zostały unieważnione. W 2007 roku Łupaszka został pośmiertnie oznaczony przez świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. Dopiero w 2013 roku badacze Instytutu Pamięci Narodowej odnaleźli szczątki Łupaszki podczas prac ekshumacyjnych na Łączce. Łupaszka został pochowany z wojskowymi honorami 24 kwietnia 2016 roku na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Dlatego takie działania jak dzisiejsze upamiętnienie naszego wielkiego rodaka są godne najwyższej pochwały. Mam nadzieję, że ilekroć będziecie mijali ten pomnik, wspomnicie tego wielkiego Polaka, jednego z najsłynniejszych żołnierzy wyklętych i jego słynne słowa. Nie jesteśmy żadną bandą, tak jak nas nazywają zdrajcy i wyrodni synowie naszej ojczyzny. My chcemy, by Polska była rządzona przez Polaków oddanych sprawie i wybranych przez cały naród. Dlatego wypowiedzieliśmy walkę na śmierć lub życie tym, którzy za pieniądze, ordery lub stanowiska z rąk sowieckich mordują najlepszych Polaków domagających się wolności i sprawiedliwości. Cześć jego pamięci, cześć i chwała bohaterom. Beata Szydło, wiceprezes Rady Ministrów.
O zabranie głosu prosimy wiceprezesa Instytutu Pamięci Narodowej, profesora Krzysztofa Szwagrzyka.
Wszyscy wielce szanowni uczestnicy tej pięknej, patriotycznej uroczystości w Osielcu. 30 czerwca 1948 roku dla funkcjonariuszy komunistycznej bezpieki nastąpił koniec pewnej epoki. Wtedy zatrzymali, aresztowali tego, za którym od dawna czynili starania, żeby go odnaleźć. I wtedy, kiedy założyli mu kajdanki na ręce i wtedy, kiedy wieźli go do Warszawy, żeby pokazać swój sukces, myślę, że wreszcie wielu między sobą mówiło, udało się. Mamy tego najgroźniejszego. W czasie, kiedy to się stało, nie żył już ogień. Mieli w swoich rękach słynnego Warszyca, mieli zaporę, nie mieli Łupaszki. Do pewnego momentu, do tego tragicznego dnia. A w Warszawie, kiedy przywieziono pana majora, nie było chyba nikogo z kierownictwa bezpieki, kto nie chciał osobiście przekonać się, że istotnie do tego doszło, że wreszcie go mają. Potem brutalne śledztwo w kazamatach bezpieki i sąd, który nie miał większego znaczenia. On miał tylko zalegalizować bezprawie, wydać wyrok, który był wiadomy od dawna, jaki będzie.
Bardzo często słyszymy, pan major Łupaszka został stracony w Warszawie. Słyszymy także, został pochowany na Łączce. Nie został stracony, został zamordowany strzałem w potylicę. Nie przez pluton, tylko przez oprawcę, który strzelał mu na wzór katyński, w głowę. I nie został pochowany na Łączce, bo pochować to znaczy złożyć kogoś do grobu. Pochować to znaczy oddać mu szacunek po śmierci. W tym przypadku morderca wrzucił zwłoki ofiary do dołu śmierci. I nie było chyba słów, hańbiących słów, oskarżeń, które przez te dziesięciolecia nie padały wobec pana majora. Działo się to w czasie, kiedy trwał proces w Warszawie. Działo się to później przez bardzo, bardzo wiele lat. Oskarżenia o współpracę z Niemcami, o czyny kryminalne, o zabójstwa. Trudno uwierzyć, że jeszcze dziś są tacy, którzy potrafią cytować fragmenty oskarżenia sprzed lat. Po wielu, bardzo wielu latach pan major Zygmunt Szendzielarz powraca w należnej mu czci i chwale. Powraca, bo prawdy i polskich bohaterów nie da się zniszczyć. Powraca, bo nie da się na zawsze prawdy i naszych bohaterów schować pod ziemię, zalać asfaltem, zalać betonem, jak to czyniono na Łączce. Bo kiedy pogrzebano szczątki pana majora, wkrótce później w tym miejscu przez środek pola więziennych grobów wytyczono drogę asfaltową. I po tej drodze asfaltowej, pod którą były szczątki pana majora, przez wiele lat, w latach 80. defilowały kompanie honorowe Wojska Polskiego z orkiestrą po to, żeby żegnać kolejnych dygnitarzy partyjnych, w tym sędziów, prokuratorów, oficerów śledczych UB. Oni wszyscy deptali po grobie naszego bohatera. Dziś pan major powraca w chwale. A my wszyscy, także tutaj w Osielcu, jesteśmy świadkami tego powrotu. Chciałbym bardzo podziękować w tym momencie wszystkim tym, którzy do tej pięknej uroczystości doprowadzili. Członkom grupy rekonstrukcyjnej Błyskawica. To od nich ten cały plan się zaczął. Wielkie brawa dla Państwa.
Podziękować grupie mieszkańców Pamięć, wszystkim mieszkańcom Osielca, panu wójtowi gminy. Zdecydowanie wielkie brawa dla wszystkich Państwa. I panu Kazimierzowi Cholewie, twórcy Alei Wielkich Polaków w Krakowie. Myślę, szanowni Państwo, dziękując raz jeszcze wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób doprowadzili do tej wspaniałej uroczystości, także pracownikom naszej instytucji, Instytutu Pamięci Narodowej, bez których dzisiaj tej uroczystości by nie było. To tak sobie myślę, że gdzieś tam pan major, patrząc z góry, w sposób dla siebie charakterystyczny mógłby powiedzieć w tej chwili: spocznij, dobra robota. Strasznie przepraszam, rzadko to robię, ale teraz to muszę. Nie powiedziałem dwóch imion i nazwisk. Chodzi o panią Lidię i pana Piotra Bazińskich. To na ich terenie jesteśmy i tutaj staje wielkiej uczciwości ten pomnik. Dziękuję Państwu.
O odczytanie listu skierowanego do uczestników uroczystości przez pana Krzysztofa Szczerskiego, szefa gabinetu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, prosimy pracownika Kancelarii Prezydenta, pana Tomasza Szpanbauera.
Warszawa, 21 marca 2019 roku. Organizatorzy i uczestnicy uroczystości w Osielcu poświęconej pamięci żołnierzy niezłomnych. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość poświęconą pamięci żołnierzy niezłomnych, połączoną z odsłonięciem pomnika majora Zygmunta Szendzielarza Łupaszki. To dla mnie wielki honor móc chociaż tą drogą skierować słowa do Państwa, a tym samym oddać cześć temu niezłomnemu. Niezmiernie się cieszę, że dzisiaj przybywa kolejne miejsce na mapie Rzeczypospolitej, w którym możemy pochylić głowę, odmówić modlitwę, wypowiedzieć słowo dziękuję. Wiemy, że przez długie lata nie było to wobec nich możliwe. Dlatego tym bardziej doceniamy odwagę i heroizm polskich żołnierzy, którym przyszło żyć w tamtym ponurym czasie. Upominamy się i będziemy się upominać o nich, bo mamy im do spłacenia wielki dług wdzięczności. Ten dług zawiera się w postawie obrony bezcennych wartości, które niezłomni mieli wtedy przed oczyma. Prawdy, wolności i sprawiedliwości. Z jednej strony stanęli oni w prawdzie wobec narzuconego Polsce systemu, by bronić wolności i niepodległości ojczyzny. A z drugiej pragnęli być wolni, by móc żyć na co dzień w prawdzie.
Tym wartościom hołdował również major Łupaszka, pojmany tutaj w czerwcu 1948 roku. 2 lata wcześniej w jednej z ulotek sam napisał: Wypowiedzieliśmy walkę na śmierć lub życie tym, którzy za pieniądze, ordery lub stanowiska z rąk sowieckich mordują najlepszych Polaków domagających się wolności i sprawiedliwości. Szanowni Państwo, ten nierozerwalny związek prawdy, wolności i sprawiedliwości nigdy nie przestał być aktualny. Dlatego z tego miejsca w sposób szczególny zwracam się do młodzieży. Proszę Was o to, by nigdy nie zabrakło Wam odwagi do stawania w prawdzie i sił do pielęgnowania wolności. A dziś wspólnie oddajmy sprawiedliwość heroizmowi niezłomnych i domagajmy się sprawiedliwości dla ich oprawców. Pielęgnujmy dar wolności i troszczmy się o miejsca takie jak to, bo w nich zawarty jest klucz do rozumienia polskiej historii i polskiej tożsamości. Z poważaniem, Krzysztof Szczerski. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu prosimy senatora Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Pająka.
Szanowni wszyscy zgromadzeni w tym szczególnym miejscu, na szczególnej uroczystości. Pragnę Was dodatkowo powitać jako były starosta tej ziemi suskiej, tej wioski, tej gminy i tego miejsca. <clears throat> Jeśli dzisiaj stawiamy zastrzeżenie, że bezsensowna była walka, która nie miała żadnych szans na zwycięstwo i że była to ofiara krwi i cierpienia złożona bezsensownie, to odpowiedzią na takie postawienie sprawy jest wypowiedź filozofa i etyka Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie, profesora Henryka Elzenberga. Sens walki powinien być mierzony nie jej szansami na zwycięstwo, lecz wartościami, w obronie których walka została podjęta. W świetle tych słów musimy spojrzeć na postawę, heroizm podjętej walki i wielką miłość do Polski, do ojczyzny tych, których historia nazwała żołnierzami niezłomnymi, żołnierzami wyklętymi. W świetle tych słów pozostaje nam pokornie pochylić głowy, oddać im należny szacunek, z serca okazać wdzięczność i wyznać: gdyby was nie było, waszej postawy, to my dzisiaj nie bylibyśmy wolni, ojczyzna nie cieszyłaby się niepodległością. Wśród nich jest jeden, pułkownik Zygmunt Szendzielarz, Łupaszka.
Którego dzisiaj zostaje odsłonięty pomnik. Zostaje odsłonięty w miejscu, w miejscowości Osielec, gdzie, jak napisano w zaproszeniu, major Łupaszka cieszył się wolnością po raz ostatni. Stawiamy ten pomnik, bo pamiętamy o tamtych ludziach, tamtych czasach, tamtych wydarzeniach. Pamięć jest naszym obowiązkiem i naszą powinnością wobec tych, co krwią pisali dziejów kartę krwawą, dziejów naszej ojczyzny, z której wyrastamy, ale również obowiązkiem i powinnością wobec tych, co przyjdą po nas. Ten pomnik będzie pamiątką po tamtych wydarzeniach. Pamiątką poświęconą jednemu człowiekowi, Zygmuntowi Szendzielarzowi, a zarazem ich wszystkich, których historia nadała tytuł Żołnierzy Niezłomnych. Pamiątka mówi o pamięci, a pamięć jest tą siłą, która tworzy tożsamość istnień ludzkich zarówno na płaszczyźnie osobowej, jak i zbiorowej. Poprzez pamięć bowiem w psychice osoby tworzy się poniekąd i krystalizuje poczucie tożsamości. To słowa Paul Ricoeura. To pamiątka będzie krystalizować nasze poczucie tożsamości, nas, mieszkańców tej wioski, tej gminy, tego powiatu, w którym ten pomnik zostaje odsłonięty. Musimy pamiętać, pamięć jest tą wielką siłą. Jeśli ją utracimy, kim będziemy? I na zakończenie pragnę oddać hołd tym wszystkim, którzy szli przed nami, słowami pięknej modlitwy pacierza za zmarłych Artura Hoffmana. A po tych wszystkich, którzy szli przed nami z krzykiem ojczyzno i z męką szaloną, a po tych wszystkich, co ginęli sami, aby nas zbawić swoją krwią czerwoną. Za tę śmierć dla jutra, za ten lot słoneczny, o Polsko odmów odpoczynek wieczny. Gdzie są ich groby, Polsko? Gdzie ich nie ma? Ty wiesz najlepiej i Bóg wie na niebie. On się przyglądał sędziego oczyma, gdy oni marli z uśmiechem dla ciebie i śmiercią swoją opłacali żyzną promyczek słońca dla ciebie, ojczyzno. Pamiętajmy, pamiętajmy, pamiętajmy i z wdzięczności złóżmy na ołtarzu ojczyzny wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a ono niech zaniesie przed Boga tron te modlitwy, bo oni oboje, ojczyzna i Bóg na niebie, pamiętają, gdzie są ich groby, jakie nazwiska za tym się kryją. Oni oboje pamiętają. Cześć ich pamięci.
Proszę o zabranie głosu Edwarda Jankowskiego, prezesa Krakowskiego Oddziału Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej.
Czcigodni Państwo wszystkich tytułów i urzędów, zacni delegaci, czcigodni obywatele bohaterskiego środowiska, jakim jest Osielec. Pozwólcie o chwilę refleksji. Przysięgam być wierny Ojczyźnie, Ojczyźnie mojej Rzeczypospolitej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć aż do ostatniej kropli krwi. 77 lat temu tysiące dziewcząt i chłopców narodu polskiego składało taką przysięgę, wstępując w szeregi Armii Krajowej. Przysięgali na honor, przysięgali na Boga, przysięgali na imię, na ojców cienie, na honor polskiego żołnierza, deklarując tym samym, że dobro wspólnoty, jaką jest Rzeczypospolita, stoi ponad wszelkie osobiste szczęście. Dziś w tym jakże ważnym miejscu warto raz jeszcze uświadomić sobie, że żołnierze Armii Krajowej byli kolejnym pokoleniem, które stanęło do walki o honor, godność i wolność narodu polskiego. Podobnie jak żołnierze i partyzanci, począwszy od konfederatów barskich tamtych odległych czasów, żołnierze AK nie pytali po co, nie pytali za ile, tylko szli.
Dalej i dalej przez trudy życia aż do zwycięstwa, jak kamienie przez Boga rzucone na szaniec. Ryzykowali śmiercią lub stałym kalectwem w imię najwyższej wartości, jaką była jej niepodległa Rzeczypospolita. Wielka radość wypełnia dziś nasze serca z faktu, że tu jesteśmy i że tu możemy oddać hołd pamięci majorowi Łupaszce i jego żołnierzom, a także wszystkim żołnierzom polskiego podziemia. Cieszy nas fakt, że są z nami żołnierze Armii Krajowej, zdolni jeszcze przekazywać młodemu pokoleniu wartości zawarte w haśle praojców. Amor patriae suprema lex. Miłość ojczyzny najwyższym prawem. Niech to, moi kochani, dzisiejsze spotkanie będzie wyrazem miłości i hołdu dla żołnierzy Armii Krajowej, którzy odeszli już do Pana na wieczną wartę, i dla tych, którzy jeszcze żyją wśród nas, i etos najpiękniejszej formacji w dziejach Polski współczesnej zaszczepiają w nasze serca i w codzienne życie. Cześć i chwała świętej pamięci majorowi Łupaszce i jego żołnierzom. Cześć i chwała bohaterskiej Armii Krajowej.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi uroczyste odsłonięcie i poświęcenie pomnika upamiętniającego majora Zygmunta Szendzielarza Łupaszkę.